Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie na kanale PAWSOMEtravel. Jak widzicie, nie jesteśmy u siebie w domu, jesteśmy w totalnie innym miejscu. Filmów nie było bardzo długo i też dostawałyśmy <laughs> mnóstwo informacji, mnóstwo wiadomości od Was na Instagramie, na YouTubie, gdzie jesteśmy, kiedy będą filmy. No i jest film. Dlaczego nas nie było tak długo? Powiem Wam, że no, kilka miesięcy temu wydarzyło się coś dla nas niefajnego. Nie możemy o tym za bardzo jeszcze mówić, ale zawiedli nas nasi bliscy, można powiedzieć. Jeden z naszych najbliższych nam osób. No, zostałyśmy po prostu kolejny raz oszukane. Niestety nie możemy powiedzieć, co dokładnie, ale no, zostałyśmy po prostu kolejny raz wykorzystane, nasza naiwność, nasza dobroduszność. No, znowu ktoś nas po prostu gdzieś tam wykiwał. No. Jesteśmy zbyt ufne. Na to wychodzi. Ale no już się trochę tego uczymy, już jesteśmy troszkę mądrzejsze z każdym <laughs> kolejnym razem. Jak wiecie, bo już tych razów było kilka, ale tym razem naprawdę można powiedzieć, że straciłyśmy oszczędności życia, wszystkie oszczędności, które przywiozłyśmy z Irlandii i w ogóle, także no nie jest kolorowo, ale nie chcemy się dzielić też tutaj z Wami taką negatywną energią, dlatego filmów nie było tak długo i dlatego gdzieś tam się nie wypowiadałyśmy na pewne tematy, żadne <laughs> tak naprawdę, ale tęsknimy za nagrywaniem i chcemy się tutaj pojawiać, może nie w takiej częstotliwości jak wcześniej, bo no nie jest na łatwo, ale no chcemy tutaj być dla Was i dla nas i gdzieś tam chcemy nagrywać, bo nam tego, nie ukrywam, brakuje. Jak już wszystko się skończy, to pewnie się z Wami podzielimy tym wszystkim. Na tyle, ile będziemy mogły oczywiście, ku przestrodze, żebyście nie popełniali może naszych błędów, ale teraz liczymy na Wasze wsparcie i potrzebujemy go jak nigdy dotąd, także jeżeli lubicie oglądać nasze filmy, to bądźcie z nami i zaglądajcie na nasz Instagram i naprawdę wspierajcie. Filmy się wcześniej nie pojawiały, bo naprawdę było nam ciężko i cichutko, nie było nam do śmiechu, <laughs> dlatego film pojawił się dopiero teraz. Ale powiem Wam, że musiało się wyjechać <laughs> daleko, żeby gdzieś tam głowy właśnie nam wypoczęły. No i teraz nadajemy z innego miejsca, ale to pewnie się za jakiś czas domyślicie, bo myślę, że nagramy tutaj tylko jednego vloga, a kolejne się pojawią może za jakiś czas. Szkoda, że tak wyszło, bo Miałyśmy fajne lato i tak naprawdę robiliśmy dużo fajnych rzeczy i nic nie nagrywałyśmy, no bo mówię, nie miałyśmy na to siły ani energii. Powiem Wam, że odkąd wróciłyśmy do Polski, to tak właśnie spadają na nas takie bomby mniejsze i większe. No ale to już jest taka, wiecie, torpeda, gdzie właśnie bliskie osoby Wam źle życzą i to chyba nie jest nic fajnego. I to jest coś, z czym musimy się mierzyć. Oczywiście mamy wsparcie naszych rodzin. Mam, tat, <laughs> Madzi siostry Kamilki, także wszystkim oczywiście dziękujemy. No i co? I myślę, że widzimy się za jakiś czas, może za kilka dni, jak już tutaj trochę sobie poukładamy wszystko, widzimy się na plaży, bo jesteśmy w miejscu, gdzie mamy plażę. Także <laughs> zostańcie z nami i oglądajcie i naprawdę wspierajcie, bo w tym vlogu jeszcze pojawi się taka niespodzianka, która miała się pojawić w czerwcu, ale no niestety wyszło jak wyszło i musiałyśmy z tym zwlekać, mimo że jest to coś super, co chciałyśmy zrobić z wielką pompą, bo jest to wow, w ogóle ekstra coś, przynajmniej dla nas i mam nadzieję, że dla Was też. No i właśnie tutaj będziemy Was prosić o wsparcie, ale to już za chwilkę.
Przyjechałyśmy z Leosiem na wakacje. Tak się prezentuje nasz pokój. Tutaj mamy stację do kawy i herbaty. Tutaj proszę, może Wam troszeczkę oddalę. Tutaj mamy łóżko. Tutaj mamy telewizor i zaraz zobaczymy widok za oknem. O, widzę, że chyba to mamy balkon. Wow! I mamy widok na las. Przed nami las. Mamy balkonik, także będzie wieczorne chillowanie. Przepięknie, przepięknie. Chłopaki będą mogli sobie tutaj chillować. Także tak się prezentuje z tej strony. Hej! Mamy też klimatyzację w pokoju, także super. A jeszcze łazienkę Wam pokażę, chcecie? A chyba nie chcecie. A możemy zobaczyć, jak się prezentuje łazienka. Łazienka się prezentuje tak. Hello! A, światełko. Tak, to ja. Łazienka się prezentuje tak. No, pięknie, fajnie. No, także chyba będziemy następnym razem zatrzymywać się tylko w tym pokoju, bo jest super. No, a ja uciekam po resztę ekipy.
No i tak jak mówiłyśmy, witamy się w kolejnym dniu, w sumie to już przy zachodzie słońca. No i tak jak wspominałyśmy, nie jesteśmy ani w domu, ani w Poznaniu. Już pewnie wiecie, gdzie jesteśmy. Ci, co nas znają, to już pewnie wiedzą w ogóle, gdzie jesteśmy.
Gdzie PAWSOMEtravel spędza swoje wolne dni?
No, także chillujemy.
Łapiemy pozytywną energię, uciekłyśmy od toksycznej energii.
Dlatego właśnie wyjechałyśmy, żeby naładować się pozytywną energią.
Baterie.
Jeżeli nas znacie, to wiecie, że jesteśmy tutaj z pieskami. Jest i Guciuś, jest i Leosiu, pierwszy raz nad morzem.
No. Zobacz, pokaż Leosia teraz jeszcze raz.
Jest i Fabciu. Leoniu. Leonie bardzo dobrze się tu czuje. Bardzo mu się tu podoba. Jest Fabciuś. A Guciuś oczywiście w swoim żywiole kopie dołki.
Kopię.
Leoniu jest tam, słodziak. No i kończąc mój wywód, no uciekłyśmy z dala właśnie od toksycznych ludzi, toksycznych sytuacji, naładować baterię, żeby było trochę pozytywnie w tym złym, tej złej aurze.
No dokładnie, tak w tych złych czasach, nie?
No, bo powiem wam, że tak jak może nie mówiłyśmy wam, ale nie chcemy nagrywać negatywnych rzeczy i wiemy, że niektórzy ludzie karmią się taką negatywną energią i cieszą się, że komuś się nie powodzi albo ktoś ma gorszy czas i w ogóle.
Stresujących.
A u nas naprawdę przez ostatnie 3 miesiące no, nie jest kolorowo, ale w tym wszystkim w ostatnim vlogu w czerwcu, no bo minęły już <laughs> 3 miesiące od ostatniego vloga i jeszcze chciałam podziękować, chociaż już chyba wczoraj dziękowałyśmy, wszystkim, którzy do nas piszą, którzy się martwią, którzy tak naprawdę nas wspierają i czekają na kolejnego vloga, bo jest to mega miłe, że naprawdę czekacie i ktoś tu nas naprawdę lubi i ogląda, także dziękujemy tym wszystkim, którzy życzą nam dobrze i którzy nas wspierają, a tym, którzy nam nie życzą, no to no.
Właśnie. Czekacie, tak, że oglądacie, wspieracie. Tak. Właśnie. Dziękujemy wam bardzo. To oglądajcie dalej. <laughs> Oglądajcie dalej, łapkujcie.
<laughs> Bo wiadomo, że będą oglądać, nie?
Tak.
Ale chciałam powiedzieć, że w czerwcu wspominałyśmy wam, że planujemy coś fajnego. No i niestety przez te wszystkie zawirowania zeszło to na jakiś tam dalszy plan i tak naprawdę nie miałyśmy ani siły, ani energii, ani nastroju, ani totalnie siły.
Musiałyśmy to plan. Chociaż już bardzo chciałyśmy się ze wszystkimi podzielić tym, tak?
Tak, żeby to ogłosić, dodać i w ogóle. Także jeżeli teraz oglądacie tego vloga, to myślę, że już wyleciała przedsprzedaż naszego.
E-booka!
Oczywiście o czym?
Oczywiście o naszych pieskach, o podróżach.
Także będzie to ebook o podróżowaniu samolotem z małymi pieskami. Myślę, że wielu z Was się przyda, bo jest tam bardzo dużo wiedzy, bardzo dużo przydatnych informacji, bardzo właśnie i jest bardzo dużo takich tipów od nas, które same chciałybyśmy wiedzieć przed naszą pierwszą podróżą z psiakami.
Wszystko zebrałyśmy w jedno miejsce, tak? Gucci nie daje nagrać.
Guciuś po prostu tutaj się wypowiada, że macie kupować. Także
Kupujcie, lajkujcie, Leosia się przewraca, czekajcie. Ojej.
chciałyśmy wam <laughs> jeszcze, Jezu, jak chaotycznie.
No.
Chciałyśmy wam jeszcze powiedzieć, że będzie nam naprawdę ogromnie miło, jeżeli nas wesprzecie, bo na ten moment naprawdę potrzebujemy tego wsparcia. I nawet jeżeli nie chcecie kupić tego e-booka, no to podzielcie się z nim z innymi.
Ze znajomymi, z rodzinką podeślijcie, może komuś się przyda, ktoś ma małego pieska, chciałby podróżować, nie wie jak, gdzie, co i jak zabrać ze sobą, jak się przygotować do takiej podróży.
Będzie
Wszystko znajdziecie w naszym e-booku, naprawdę, wszystko jest na tip-top, my to przetestowałyśmy, my to przerabiałyśmy wszystko, także tak,
właśnie. I będzie nam naprawdę miło, jak wrócimy do pokoju, to wam może tutaj przedpremierowo też pokażemy urywki Co tam możecie znaleźć.
pokażemy.
A my zaraz uciekamy właśnie do pokoju. Powiem wam, że nie nagrywamy nic z tego wyjazdu praktycznie, jakieś tam...
Przebitki.
Ale naprawdę chcemy naładować baterię.
Naprawdę był ciężki okres, jest ciężki okres, tak.
Naprawdę tego potrzebujemy. Naprawdę tego potrzebujemy. I tutaj to jest miejsce, w którym się ładujemy naprawdę na 100%. Dlatego tutaj wróciłyśmy. I ci, co nas znają, to wiedzą.
Ale słuchajcie, nie poddamy się.
Nie poddajemy się. Nie.
Nie poddajemy się, idziemy do przodu i będziemy dalej nagrywały. I dla tych, co nie chcą, żebyśmy nagrywały, to i tak będziemy nagrywały.
Guciu!
Oglądajcie dalej.
Guciu.
I tak wiem, że oglądacie.
Nie obiecujemy, że vlogi będą regularnie teraz, ale na pewno będą się pojawiać raz na jakiś czas. Na pewno więcej będzie nas pewnie na Instagramie, tak myślę, niż tutaj. No i też chcemy ruszyć pełną parą z naszym sklepem PAWSOMEtravel. Najpierw e-booki, a potem jeszcze będą inne rzeczy, także no, czekamy na Was na naszej stronie. Oczywiście podlinkujemy Wam w opisie. No i zapraszamy też na nasz Instagram, bo tam na pewno wszystko będzie szybciej.
Tu wbijajcie, PAWSOMEtravel Instagram.
No a my widzimy się jutro albo pojutrze, no zobaczymy.
Nie kończymy, tak.
Zobaczymy, jak nam się uda, bo powiem Wam, że nie chce nam się nagrywać na przymus. Jak mamy gorszy dzień, czy nie dzieje się nic fajnego, to po prostu nie dzielimy się tym. Jakoś tak mamy teraz taki chill w tym i taki trochę wyluzowałyśmy, że nie musimy wszystkiego nagrywać, tylko po prostu chcemy, żeby ten wyjazd był taki nasz właśnie na naładowanie się.
Tak, ale żeby nie było, że nie jesteśmy sobą, także będzie tu jedzonko, wpadnie i wpadnie deserek.
No i nie, żeby nie było, że nie lubimy nagrywać, bo uwielbiamy nagrywać, dokumentować, ale mówię, teraz nie jest ten czas, żeby właśnie... No, ej!
Wesoło, Gucci po prostu oszalał na plaży, bo dużo piesków jest.
Bardzo duże pieski tam są i
No, także słuchajcie, widzimy się w kolejnym ujęciu. Nie zapomniałyśmy o was, jesteśmy z wami. Zostawcie jakiś fajny komentarz oczywiście, jeżeli jesteście z nami.
zaraz wam jeszcze pokażę Leonia. Jest Leonio i jest zachód słońca.
Jest Fabiuś i szczekacz.
Także widzimy się pewnie później. I krzykacz mały. Idziemy do pokoju. Zanim dojdziemy do pokoju, to jeszcze chciałam powiedzieć, że...
Chciałaś pokazać, jak to wygląda, jak my idziemy z pieskami, z nami wszystkimi, jak się zbieramy wszyscy razem?
Nie, chciałam powiedzieć, że mamy piękną pogodę. Jest wrzesień, a jest gorąco, jest już po zachodzie słońca. Nie widać tego, jest niebieskie niebo, a my tak ubrane.
A my
Bo zobaczcie, ja też jestem na krótko, a wiecie, że to się często nie zdarza.
w ogóle przed wyjazdem to cały czas w klimacie hoa hoa. Pamiętniki z wampirów ostatnio katujemy, powiem wam.
Bo przecież cały sierpień był brzydki, beznadziejny.
Nigdy nie oglądałam, dopiero zaczęłam z Kinią, jesteśmy na trzecim sezonie, polecam wam strasznie.
A Gucci znowu szczeka.
A Gucci znowu szczeka, no po prostu fenomen. Idziemy.
I jeszcze co chciałam powiedzieć, to to, że 2 dni z rzędu ostatnio uciekałyśmy przed dzikami. I to nie tu w lesie, tylko w mieście. Także dziki są już wszędzie i taka pani nam powiedziała, że przecież się nie martwić, one są wszędzie, ale powiem wam, że ludzie są naprawdę bez mózgi. Podchodzą, robią zdjęcia i w ogóle... No come on.
No i tak jak obiecałyśmy, jest. Tak się prezentuje okładka. Nam się bardzo podoba. Jesteśmy z niej mega dumne. Robiłam to sama, także jestem ciekawa, co o tym myślicie, bo grafika powstała, no sama ją po prostu zaprojektowałam i sama ją w taki sposób stworzyłam, także takie moje małe dziecko. I teraz tak, dalej mamy tutaj stronę o nas, później dalej spis treści. Jak widzicie, jest tych rozdziałów troszkę, bo jest tutaj 6, 9 rozdziałów razem. Później są też takie grafiki, które były tworzone przy pomocy AI. I później każdy taki rozdział wygląda właśnie w ten sposób. Tu jest jakby opisane, co będzie w rozdziale i później po kolei i dalej tak to wygląda. Także macie taki przedsmak tego, co Was czeka, bo nigdzie tego nie pokazywałyśmy, także tutaj jest to naprawdę przedpremierowo, także mam nadzieję, że faktycznie komuś z Was się to przyda. Jeżeli nie Wam, to może komuś znajomemu, może bratu, siostrze, kuzynowi, przyjaciółce. Także jeżeli byście mogli, to byśmy Was bardzo prosiły, abyście udostępnili komu myślicie, że się to przyda, bo cena promocyjna tego e-booka w przedsprzedaży to jest jedyne 49 zł, czyli można powiedzieć, że tak naprawdę taka jedna kawa, a jest tutaj naprawdę mnóstwo, mnóstwo wiedzy, bo wszystko, co my chciałybyśmy wiedzieć przed naszą pierwszą podróżą, zawarłyśmy właśnie tutaj. Także naprawdę jest tutaj 134 strony czystej po prostu wiedzy. Także tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Znaczy jestem przekonana, że Wam się spodoba, bo już mamy pierwsze feedbacki, bo oddałyśmy książkę do sprawdzenia. Wysłałyśmy kilku osobom i naprawdę aż takich reakcji się nie spodziewałyśmy. Jesteśmy przeszczęśliwe, że stworzyłyśmy takie małe nasze dziecko pierwsze, bo drugie już się, można powiedzieć, produkuje, także jest to na razie tylko pierwsza część, a będzie jeszcze inna, oczywiście o innej tematyce i zupełnie coś innego, ale też coś super, co na pewno Wam się spodoba. Ale póki co jest to, także zachęcamy Was do zakupu. Witajcie w kolejnym dniu.
Cześć, witajcie!
Znowu piękna pogoda.
Jesteśmy z Leośkiem na plaży, PAWSOME Travel.
Nie tylko z Leosiem, bo jesteśmy też z Fabciem i z Guciem. I powiem Wam, że pani nam powiedziała właśnie wczoraj, że trafiliśmy na przepiękną pogodę, że wrzesień jest ładniejszy niż całe lato, także naprawdę nam się udało.
Tak. No, za nami jest pięknie, nie? Tak wyglądają poranne spacery z niuniami.
Jest Leonek na plaży od rana jeszcze.
To tak, o!
Jak ścieka.
Ojej, to tak się wkurza, podbiegł pies do nas, tak? Ojej, podbiegł pies.
Podbiegł piesek tam.
Ojeju. Leonek jak się wkurzył.
Szczekaj, Leonek. Jeśli się ktoś zastanawiał, czy pan szczeka, to szczeka, tak?
Już Guciuś, dobrze.
O!
I tak jak mówiłam, jest Guciuś, jest Fabciuś, Leosiuś, jest Madziula i piękna stylóweczka. Trochę się mokasyn wschodni ubrudził od piachu, ale zobaczcie, jak Madziulka ładnie wygląda.
Tak. Tak.
A za nami, no, przepiękna plaża. Już trochę ludzi jest, a jest trochę po 8, także no.
Idziemy się przebierać na plażę. No.
Ojeju, słodziaki. Nasze śniadanka wyglądają praktycznie codziennie tak samo albo podobnie.
Dużo warzywek, sałatka.
Dużo warzyw Madziula ma, jak zwykle. A ja jak zwykle omlecik albo szakszuka.
Byście się zastanawiali, czemu Kinia ma Fabia na rękach, bo właśnie uciekałyśmy przed dzikiem.
Masakra.
<laughs> Masakra. Także no.
Zmachałam się trochę.
Zmachałyśmy się, bo kilka dawek biegniemy. Sprint na 60 zrobiłyśmy.
Tego jeszcze nie było.
Babciu, już podoba ci się. W międzyczasie robiłyśmy babki z piasku nad morzem, tak? I Leonek z nami.
O Jezu, Leoniowi zimno.
I Fabiuś! Fabio! Fabio podziwia zachód słońca na plaży.
A ktoś tutaj ma pierwsze adopciny.
Pierwsze adopciny u nas. Leoś! Leonek!
Jezu, ta żabka wygląda była z kartonu, wiecie? Ale ona jest taka...
Leosiek!
Nie, że go męczymy, tylko po prostu chciałyśmy...
100 lat, 100 lat. Pamiątkę do zdjęcia tylko.
No właśnie. Idziemy już do pokoiku. No i dzisiejsze jedzonko.
Miało być jedzonko. Jedzonko.
I drineczki. Jaka porcja w ogóle.
No, mega.
Ogromna. A dzisiaj chillujemy sobie na balkoniku. Jest Guciuś, Fabciuś. Leośko się bardzo dobrze czuje. Tak? Leoniu. I mamy taki fajny widok na lasek. I chłopakom się podoba.
A co robi Jelonek wieczorową porą nad morzem?
Zjada bitą śmietanę.
Z gofra od pani pistacjowego.
Pistacjowego.
Pyszny? A ja mam loda pistacjowego, także takie zakończenie wieczoru. Leonek, ojej!
Pokaż, jaką masz brodę.
No, zajadamy. Wieczorową porą sobie chillujemy.
Witamy się już kolejnego dnia. Czasem bywa tak, że nad morzem pada deszczyk, ale powiem Wam, że jest cieplutko i przyjemnie. Dzisiaj krótkie spodenki, kaloszki. Chłopaki w ubrankach, Fabciu, Guciu, Leonio, Madziula. Też krótkie spodnie, kaloszki. Idziemy teraz na miasto, ale potem idziemy jeszcze na śniadanko i na plażę oczywiście. Rano był prawie sztorm, bo było dużo chmur i zobaczcie, przegonione. Jest znowu Fabciuś, Guciuś, Leosiu, Madziula. Chmury przegonione, niebieskie niebo. A Gucci chce do wody znowu.
Tak, jest przepięknie. Normalnie ten sam dzień. Pamiętacie, jak było rano?
No. No i proszę, teraz cieplutko. Ludzie się już schodzą na plażę, a my idziemy dawać obiadek, tak? Słodziak.